To, co wydawało się końcem, było tylko początkiem czegoś znacznie większego. Wszechświat szepcze: przygotuj się, ponieważ nadszedł czas. Jeśli poczułeś dreszcz tylko czytając to, to wiadomość jest dla ciebie. Ty, który żyjesz w głębokiej, bolesnej, chaotycznej ciszy. Ty, który czujesz, że między wami jest coś więcej. Coś, czego żadne racjonalne wyjaśnienie nie jest w stanie zmazać. Ty, który przeczuwasz, że coś ma się wydarzyć i że cisza, która was dzieliła, kruszy się, nawet jeśli jeszcze nie widzisz nic w świecie zewnętrznym. Ta wiadomość jest dla dusz, które się rozpoznały, ale się oddaliły. Dla serc, które choć oddzielone, nigdy nie przestały się czuć. Dla tych, którzy są w głębokim, niewidzialnym, intensywnym procesie i czują, że coś wielkiego ma się ujawnić. Cisza między wami dobiegła końca. Nie dlatego, że ktoś wysłał wiadomość, nie dlatego, że padło przeprosiny, ale dlatego, że nastąpił ruch na płaszczyźnie duchowej. Cicha zmiana. Wejście w nową rzeczywistość, które zaczęło się w tobie i które teraz manifestuje się w energii między wami. Jest coś w powietrzu, obecność, która znowu zaczęła się manifestować. Wspomnienie, które pulsuje w inny sposób. Znaki, które zaczęły się pojawiać częściej i niezaprzeczalne uczucie, że coś znowu zaczyna się układać. W tym wideo razem zanurzymy się w tę fazę podróży płomieni bliźniaczych. Koniec energetycznej ciszy. Nie mówimy tylko o rozmowie, ale o znacznie głębszym ruchu, który zaczyna się w duszy i odbija się w świecie fizycznym. Jeśli poczułeś w sercu, że to jest dla ciebie, to zapisz się teraz na kanał, włącz dzwoneczek i podziel się tym wideo z kimś, kto również przez to przechodzi. Ta wiadomość dotknie tam, gdzie ludzkie słowa nie sięgają, bo została stworzona dla ciebie. Już próbowałeś zapomnieć. Już nieraz postanawiałeś iść dalej. Już słyszałeś rady, które mówiły: zostaw to. Gdyby miało być, już by było. Nie warto cierpieć dla kogoś, kto cię ignoruje. A na zewnątrz próbowałeś nawet udawać, że to przezwyciężyłeś. Ale w środku coś nigdy nie przestało pulsować, bo cisza między wami nigdy nie była pustą ciszą. Zawsze była tam energia, nawet w braku słów, nawet gdy wszystko wydawało się stracone. I ta cisza nie była tylko pauzą, była polem transformacji. Oddalenie, jakkolwiek okrutne się wydawało, nie było karą, było portalem.
Ale podczas gdy to wszystko się działo, twoje serce nosiło trudne pytania, które być może nawet nie miałaś odwagi wyartykułować. Dlaczego on się oddalił, nie mówiąc nic? Dlaczego wydaje się, że tylko ja czuję to połączenie? Czy to wszystko było prawdziwe? Czy może jestem szalona, oszukana, uwięziona w fantazji? Jak to możliwe, że ktoś milczy? A ja wciąż czuję, że jesteśmy połączeni przez cały czas? Czy kiedykolwiek chciałeś odłączyć to połączenie? Czy modliłeś się, prosząc o zapomnienie? Czy prosiłeś Wszechświat o znaki, odpowiedzi, wyjaśnienia? I wiele razy znalazłeś tylko ciszę. Ale istnieje rodzaj ciszy, który krzyczy. Rodzaj nieobecności, która waży więcej niż obecność kogokolwiek innego. I być może czułeś to tak intensywnie, że zacząłeś wątpić w swoją własną zdrowość psychiczną. Ale jestem tutaj, żeby ci powiedzieć, nie jesteś szalona. To połączenie jest prawdziwe. Ten proces jest święty. I wszystko, co przeżyłeś do tej pory, nie poszło na marne. Cisza między wami nie była tylko brakiem kontaktu. Była wołaniem duszy do głębszego zanurzenia. Była strategiczną przerwą wszechświata, aby zreorganizować energię, uzdrowić rany, oczyścić ego i wyrównać cele. Bo kiedy dwie dusze są przeznaczone do spełnienia czegoś razem, najpierw przechodzą przez proces szlifowania. I ten proces prawie zawsze obejmuje ciszę. Może czułeś złość, smutek, porzucenie, zagubienie, może błagałeś o odpowiedzi i otrzymałeś tylko echo własnych wątpliwości. Ale w tobie coś nalegało. Mały, ale stały głos powtarzał: to nie koniec, tylko się przekształca. I teraz zaczynasz dostrzegać znaki, sny, zbiegi okoliczności, nagłe myśli, wiadomości w piosenkach, powtarzające się liczby, przeczucia, które się potwierdzają. Coś się zmienia, coś wraca, niekoniecznie on. Niekoniecznie w sposób, w jaki tego oczekujesz, ale częstotliwość między wami, ta, tak, jest inna, bardziej otwarta, bardziej żywa. Cisza się kończy. Ale nie dlatego, że druga osoba postanowiła wrócić. Kończy się, ponieważ zmieniłeś się wewnętrznie. A ta zmiana wewnętrzna zaczyna echem odbijać się w polu energetycznym między wami. Pytanie teraz nie brzmi już, kiedy on wróci. Pytanie brzmi, kim stałeś się podczas tej ciszy i co ta nowa wersja ciebie jest gotowa przeżyć. Są momenty w podróży płomieni bliźniaczych, kiedy wszystko wydaje się rozpadać. Połączenie, które wcześniej było tak żywe, staje się pustynią. Druga osoba znika. Słowa milkną. Komunikacja znika.
A to, co zostaje, to pustka. Cisza, która dla umysłu oznacza koniec, ale dla duszy oznacza narodziny. To w tej ciszy wielu wpada w panikę. Próbują zrozumieć, kontrolować, wymuszać, trzymać się jakiegokolwiek zewnętrznego znaku, że wciąż jest nadzieja. Ale im bardziej próbują zatrzymać to, co umyka, tym bardziej ból się nasila. Bo to, co się dzieje, nie jest porzuceniem, to wołanie do wewnątrz. Kiedy druga osoba się oddala, pierwszym impulsem jest uwierzyć, że zrobiłeś coś źle, że nie byłeś wystarczający, że może miłość była tylko twoja. I ego, zranione, zaczyna opowiadać historię, aby uzasadnić to, czego nie rozumie. Nigdy mnie nie kochał. To była tylko moja wyobraźnia. Oszukałem się. Ale w głębi duszy, w miejscu, gdzie dusza oddycha, wiesz, że tak nie było. Prawda jest taka, że podróż płomieni bliźniaczych to nie bajka. To brutalne lustro. Portal, który zmusza cię do spojrzenia na wszystko, czego próbowałeś unikać przez całe życie. Stare rany, nieleczone braki, głębokie lęki przed porzuceniem, odrzuceniem, zdradą. A to lustro nie odbija tylko drugiego, odbija ciebie. Za on mnie zostawił kryje się głębsze pytanie, co we mnie wciąż nie czuje się godne miłości. Za on nie rozmawia ze mną kryje się wewnętrzna cisza, której może unikałeś przez lata. Za bólem oddalenia kryje się punkt pęknięcia, który nie jest między tobą a innym, ale między tobą a twoją własną esencją. Ta separacja, ta cisza, ta nieobecność. Wszystko to zostało zaprojektowane, aby cię rozmontować, nie jako kara, ale jako oczyszczenie. Bo dopóki nadal projektujesz na drugiego swoją zbawienie, nie znalazłeś się naprawdę. A ta podróż wymaga prawdy. Miłość między płomieniami bliźniaczymi jest prawdziwa, ale rozkwita tylko wtedy, gdy ego nie jest już przewodnikiem. Dopóki istnieje zależność, oczekiwanie, kontrola, manipulacja, strach, energia połączenia ulega zniszczeniu. Bo więź między płomieniami bliźniaczymi nie jest podtrzymywana przez pragnienie, brak lub fantazję. Jest podtrzymywana przez świadomość, oddanie i obecność. I dlatego wszechświat milknie, bo hałas ego musi ustać, aby dusza mogła mówić. To, co wszechświat słyszy, nie jest tym, co mówisz słowami, ale tym, co wibruje w twojej częstotliwości. I często za chcę go z powrotem, wszechświat słyszy, wciąż czuję się niekompletna. Wciąż nie ufam miłości, która mnie zamieszkuje. Potrzebuję drugiego, aby się potwierdzić. I z miłości wszechświat czeka. Czeka, aż przypomnisz sobie, kim jesteś. Czeka, aż się uzdrowisz. Czeka, aż wrócisz do siebie.
Ale wtedy coś zaczyna się zmieniać. Powoli, prawie niedostrzegalnie. Nowa lekkość wchodzi do twojego pola. Zaczynasz oddychać inaczej, czuć inaczej. Drugi wciąż jest daleko, ale ból już nie dominuje. Przywiązanie słabnie, pilność się rozpuszcza. Zaczynasz rozumieć, że cisza nie była porzuceniem, była okazją. To w tym punkcie zaczyna się transformacja. Nie dlatego, że drugi wrócił, ale dlatego, że ty wróciłaś do swojego centrum, do swojej światłości, do swojej prawdy. I w tym ponownym spotkaniu z samą sobą częstotliwość się zmienia. A gdy częstotliwość się zmienia, pole między wami zaczyna reagować. Nie dlatego, że coś zrobiłaś, ale dlatego, że stałaś się kimś innym. To jest prawdziwy koniec ciszy. Nie koniec braku wiadomości, ale koniec duchowej separacji. Już to poczułaś, prawda? W pewnym momencie podróży ból ustępuje miejsca prawdziwej ciszy. Nie ciszy z powodu nieobecności drugiego, ale tej, która pojawia się, gdy przestajesz gonić za odpowiedziami i zaczynasz słuchać tego, co zawsze było w tobie. To w tej przestrzeni zaczyna dziać się uzdrowienie. Przeszłaś przez rozpacz, złość, zamieszanie, opór. Walczyłaś z tym, co czułaś, błagałaś o powrót, szukałaś znaków, interpretowałaś każdy ruch drugiego, jakby twoje życie od tego zależało. A teraz wszystko ucichło. Nie dlatego, że się skończyło, ale dlatego, że coś w tobie zmęczyło się walką z nurtem istnienia. Dusza, wyczerpana pływaniem pod prąd, w końcu się poddaje. A kiedy poddanie następuje, nie przychodzi jako porażka. Przybywa jako święte oddanie. Przestajesz chcieć kontrolować to, co czujesz, co robi drugi, co wszechświat ma przynieść do ciebie. Przestajesz zmuszać się do dróg. Kończysz rytuały z terminem, afirmacje z żądaniem, wizualizacje robione ze strachu. I w końcu zaczynasz ufać. Nie dlatego, że jesteś pewna, co się wydarzy, ale dlatego, że rozumiesz, że już nie możesz żyć oddzielnie od samej siebie. Podróż płomieni bliźniaczych nigdy nie była o posiadaniu drugiego. Była o przypomnieniu sobie, kim jesteś, gdy jesteś cała, nawet bez niego. Bo dopóki twoje szczęście zależy od kogoś, wciąż będziesz daleko od swojego źródła. A ta odległość to to, co wszechświat chce uzdrowić. Cisza między wami posłużyła do tego, abyś przestała projektować swoją esencję na drugiego i zaczęła nawiązywać kontakt ze swoją własną duszą. Ta cisza krzyczała prawdy, których nie chciałaś usłyszeć. Pokazała wzorce, które powtarzałaś, nie zdając sobie z tego sprawy.
Ujawniła otwarte rany, które nie miały związku z tą osobą, ale z historią porzucenia i bólu, którą nosiłaś od dawna. A teraz, w centrum tej przerwy, zaczynasz dostrzegać wartość wycofania. Przestajesz szukać odpowiedzi w ruchach drugiego i zaczynasz znajdować mądrość w swoich własnych cyklach. Dostrzegasz, że każda faza oddalenia miała swoją funkcję, że wszystko, co wydawało się błędem, było w rzeczywistości lekcją w przebraniu i że życie nie jest przeciwko tobie, jak wydawało się w najciemniejszych dniach, ale jest za tobą w sposób, którego jeszcze nie rozumiesz. Zaczynasz przypominać sobie, że jesteś energią i że twoja wibracja mówi głośniej niż twoje słowa. Zaczynasz obserwować siebie z większą współczuciem, akceptować własne uczucia bez oceny. Zaczynasz traktować się z miłością, którą chciałaś otrzymać od drugiego. I, nie zauważając, zaczynasz powrót do swojej prawdy. To jest najważniejsze ponowne spotkanie ze wszystkimi. Reconnect z twoją osią. Przywrócenie twojego pola. To, co wcześniej wydawało się samotnością, teraz zaczyna ujawniać się jako święta samotność. Rozumiesz, że bycie samym nie oznacza bycia zagubionym. To bycie całą ze sobą. I w tej całości coś magicznego się dzieje. Nie potrzebujesz już, aby drugi wrócił, aby czuć się żywa. Nie musisz już niczego udowadniać, ani uzasadniać tego, co czujesz, ani trzymać się obietnic czy nadziei. Jesteś wystarczająca. Ta energetyczna dojrzałość zmienia wszystko. To, co wcześniej było rozpaczą, staje się obecnością. To, co wcześniej było przywiązaniem, staje się spokojem. To, co wcześniej było oczekiwaniem, staje się oddaniem. I to dokładnie w tym stanie zaczyna się prawdziwa transformacja. Uzdrowienie nie przychodzi, gdy drugi wraca. Uzdrowienie przychodzi, gdy wracasz do siebie. Kiedy patrzysz na siebie nie więcej z krytyką, ale z czcią. Kiedy patrzysz na siebie i mówisz: jestem wystarczająca, jestem cała, jestem miłością. I oto to, co wcześniej wydawało się końcem świata, ujawnia się jako portal do nowej wewnętrznej rzeczywistości. W tym momencie już nie szukasz odpowiedzi na zewnątrz, bo mądrość już pulsuje w tobie. Słuchasz swojego ciała, szanujesz swoje rytmy, pozwalasz sobie na odpoczynek, płacz, nowy początek. Zaczynasz chodzić z większą lekkością. Mówisz mniej, czujesz więcej. Odkrywasz ciszę jako sojusznika, a nie wroga. I ironicznie, kiedy w końcu znajdujesz spokój w ciszy, to wtedy energia między wami zaczyna się zmieniać, bo teraz nie wibrujesz już z braku.
Nie jesteś już uwięziona w strachu przed porzuceniem. Emitujesz inną częstotliwość. Częstotliwość miłości, która nie błaga, nie przywiązuje, nie wymaga. Miłość, która po prostu jest. Ta miłość staje się polem magnetycznym i nie służy tylko do przyciągania drugiej osoby. Służy przede wszystkim do wyrównania wszystkiego wokół ciebie z tym, kim się stałeś. Połączenie między wami teraz nie zależy od słów, bo coś znacznie potężniejszego zostało przywrócone. Twoja pełna obecność. A kiedy ta obecność się umacnia, wszystko, co jest niessynchronizowane, oddala się, a wszystko, co jest w rezonansie, zaczyna się zbliżać, bez pośpiechu, bez nacisku, bez kontroli, tylko z pewnością, że to, co jest prawdziwe, zawsze znajdzie swoją drogę. To początek twojego wyzwolenia, a także twojej prawdziwej siły. Z przyjemnością. Teraz przechodzimy do części 5. Spotkanie z wyższym ja i moc osobista, które oznacza moment zwrotny. Osoba, która słucha, nie jest już w bólu ani w oczekiwaniu, ale zaczyna wyłaniać się z wnętrza, jakby odnajdując swoją własną esencję. Tutaj mówimy o energetycznym narodzinach, duchowej dojrzałości, magnetyzmie, który rodzi się z miłości własnej oraz zrozumieniu, że prawdziwa miłość się zmienia, ale nigdy się nie gubi. Ta część będzie jeszcze bardziej obszerna, jak prosiłeś. Przyjdzie moment, w którym coś zapali się w tobie i nie chodzi już o niego. Nie chodzi już o powrót, o niezałatwioną rozmowę, o pojednanie, które nigdy się nie wydarzyło. Chodzi o ciebie, o to, kim stałeś się w środku burzy. O kobietę lub mężczyznę, który wyłonił się z chaosu z innym blaskiem w oczach, z wyprostowaną postawą kogoś, kto przeszedł przez ogień i się nie spalił, oczyścił się. To jest punkt zwrotny, bo nie ma już znaczenia, czy druga osoba uznaje to, co przeżyliście. Nie ma już znaczenia, czy było przeprosiny, czy wraca, czy rozumie połączenie. Już nie potrzebujesz czyjejkolwiek walidacji, aby wiedzieć, co czułeś. Wiesz. I to wystarczy. To tutaj wyższe ja zaczyna przejmować prowadzenie w podróży. Zaczynasz przypominać sobie, kim byłeś przed strachem, przed bólem, przed niedostatkiem. Zaczynasz czuć, że istnieje coś znacznie większego, co prowadzi twoje kroki, boska inteligencja, która z perfekcją szyje każdy szczegół twojej historii, nawet jeśli ego nadal chce zrozumieć dlaczego. Umysł nadal może pytać, dlaczego odszedł.
Dlaczego to musiało tak boleć? Dlaczego czułem się tak zapomniany? Ale dusza, dusza już zrozumiała, że wszystko było dokładnie takie, jakie miało być. W tym ponownym spotkaniu z Twoim wyższym ja odkrywasz moc, która nie zależy od niczego zewnętrznego. Moc, która rodzi się z prostego faktu, że istniejesz jako żywa świadomość. Stajesz się swoim własnym centrum, źródłem swojej stabilności, korzeniem swojego pokoju. I po raz pierwszy czujesz, że możesz kroczyć z pewnością, nie potrzebując, aby ktokolwiek szedł obok ciebie, aby potwierdzić twoją podróż. W tym stanie prawdziwa miłość własna kwitnie. Nie ta powierzchowna miłość, zbudowana na ładnych słowach i pustych rytuałach, ale głęboka miłość, która obejmuje twoje cienie, twoje rany, twoje najciemniejsze cykle. Miłość, która nie wymaga perfekcji, która nie żywi się aprobatą, która po prostu jest. I z tą miłością pojawia się nowy magnetyzm. Ludzie wokół ciebie zaczynają dostrzegać coś innego. Twoja obecność zmienia otoczenie. Twój głos niesie większą siłę. Twój wzrok emanuje czymś, co nie da się wyjaśnić. Nie próbujesz już być dostrzegana. Już jesteś. I to zmienia wszystko. Ten magnetyzm to nie jest uwodzenie. To nie jest urok. To prawda wibrująca w tobie. To pole twojej czystej, zharmonizowanej, przebudzonej duszy. I to pole zaczyna reorganizować wszystko wokół ciebie. Sytuacje, które wcześniej były zagmatwane, zaczynają się rozpuszczać. Relacje, które już nie są w rezonansie, oddalają się naturalnie. Ludzie o tej samej częstotliwości zaczynają się zbliżać. I bez, że musisz gonić za czymkolwiek, to, co twoje, zaczyna znajdować drogę powrotną do ciebie, bo teraz wibrujesz z nowego miejsca. Miejsca, gdzie niedostatek już nie mieszka, gdzie strach stracił swoją dominację, gdzie pośpiech ustąpił miejsca obecności. I w tym miejscu miłość manifestuje się w zupełnie inny sposób. W tym również miłość między wami. Jeśli wróci, a może się zdarzyć, że wróci, to będzie z rezonansu, nie z potrzeby. Będzie z wyrównania, nie z powtarzania wzorców. Będzie dlatego, że oboje staliście się całością w sobie. A dwie całe dusze nie szukają się nawzajem, aby się uzupełnić, ale aby wspólnie się rozwijać. Ale nawet jeśli nie będzie powrotu w fizycznym świecie, nawet jeśli ta osoba wybierze inną drogę lub nadal potrzebuje więcej czasu, coś w tobie już wie.
Miłość się nie zgubiła. Ona po prostu zmieniła formę. Nie potrzebujesz już nikogo u swojego boku, aby czuć miłość, bo miłość teraz żyje w tobie, pulsuje w tobie, oddycha przez ciebie. To, kim jesteś, i dlatego możesz kochać nawet na odległość. Możesz kochać bez posiadania, możesz kochać bez wymagań, możesz kochać bez cierpienia. To jest szczyt duchowej dojrzałości, kiedy przestajesz kochać ego i zaczynasz kochać duszą. I w tym punkcie podróży wszystko staje się jaśniejsze. Rozumiesz, że separacja nigdy nie była karą. Była impulsem, abyś narodził się na nowo, aby przestać być zależnym, ofiarą, kontrolującym i stać się suwerennym, świadomym, całym. Teraz jesteś kanałem swojej własnej światłości i ta światło nie świeci, aby przyciągnąć drugiego. Świeci, ponieważ jest jego naturą. Uwalniasz się z więzienia, kiedy on wróci i wchodzisz w obfitość, co mogę stworzyć z tego, kim się stałem. Energia się zmienia, cykle się zamykają, częstotliwość wzrasta. A od teraz miłość, która do ciebie przychodzi, nie jest już testem. To odzwierciedlenie. Odzwierciedlenie twojego uzdrowienia, odzwierciedlenie twojego oddania, odzwierciedlenie twojej prawdy. Bo teraz nie musisz już gonić za miłością. Stałeś się miłością. Dotarliśmy do końca tej przeprawy, ale być może dla ciebie to początek czegoś absolutnie nowego. Nowy czas, nowy stan wewnętrzny, nowy sposób odczuwania, kochania, życia. I pytam cię, czy potrafisz to poczuć? Nie ma już pilności, nie ma już desesperacji. Co jest teraz, to cicha pewność, ta pokój, która nie krzyczy, ale wypełnia. Ta świadomość, która nie osądza, ale obserwuje. Ta miłość, która nie wymaga, ale płynie. Czy dostrzegasz różnicę? Cisza, która wcześniej bolała, teraz stała się sanktuarium. Oddalenie, które wydawało się porzuceniem, teraz ujawnia się jako boska ochrona. Ból, który wydawał się niesprawiedliwy, teraz ukazuje się jako impuls do odrodzenia. To, co wydawało się końcem, było początkiem twojego prawdziwego przebudzenia. Czy druga osoba wróci? Może, może nie, ale to już nie jest najważniejsze pytanie. Prawdziwe pytanie teraz brzmi, czy wróciłeś do siebie? Jeśli wróciłeś, to wszystko już się zmieniło, bo kiedy dusza się budzi, zmienia swoje przeznaczenie. Przestaje powtarzać wzorce, zgadza się z przepływem wszechświata, przestaje gonić i zaczyna przyciągać to, co jest w rezonansie z tym, kim się stała. Nie jesteś już tą samą osobą, która błagała o znaki, która tonęła w wątpliwości, która próbowała kontrolować proces. Teraz obserwujesz, cenisz, czujesz, ufasz boskiemu czasowi rzeczy.
I w tym stanie oddania zaczynasz żyć w inny sposób. Dostrzegasz piękno drogi, nawet gdy jest niepewna. Cenisz swoją intuicję, nawet gdy nie masz dowodów. Dziękujesz, nawet za to, czego jeszcze nie rozumiesz. Bo wiesz, głęboko wiesz, że wszystko się układa. Spotkanie z drugą osobą, jeśli jest częścią twojego przeznaczenia, przyjdzie. I przyjdzie w czystości. Nie jak wcześniej, pełne lęków i oczekiwań, ale jak dwie przebudzone istoty, gotowe dzielić się podróżą. Bez zależności, bez kontroli, bez gier. Tylko obecność, świadomość i prawda. Ale nawet jeśli nie ma spotkania na płaszczyźnie fizycznej, już jesteś w pokoju, bo coś większego cię prowadzi. Coś w tobie już się uwolniło i raz uwolniona, twoja dusza nigdy nie zaakceptuje powrotu do dawnych więzień. Teraz zapraszam cię do głębokiego oddechu. Zamknij oczy na chwilę i poczuj, co wibruje tam w środku ciebie. Czy czujesz transformację? Czy czujesz obecność? Czy czujesz tę miłość, która nie zależy od nikogo, bo rodzi się z wnętrza? Jeśli to dotknęło twojej duszy, podziel się tym wideo z kimś, kto również potrzebuje przypomnieć sobie, kim jest. Wyślij tę wiadomość do kogoś, kto milczy, myśląc, że został zapomniany, podczas gdy w rzeczywistości jest przygotowywany. Polub, zapisz się na kanał, włącz powiadomienia. Ale więcej niż to, pozostań przebudzony. Jesteś w punkcie podróży, którego wielu nie rozumie. Ale nie martw się. Zostałeś wezwany, aby żyć czymś większym. A jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie w głęboki sposób, skomentuj poniżej. Cisza mnie uzdrowiła. Napisz to zdanie. To nie tylko zdanie. To wibracyjna deklaracja. Kod, który aktywuje twoją nową rzeczywistość. Pisząc, zakotwiczysz się w tej częstotliwości. Pieczętujesz transformację. I kończę, mówiąc ci. Wszystko, co wydawało się stracone, jest tylko rekonfigurowane. Wszystko, co wydaje się odległe, jest tylko dostosowywane i wszystko, co jest prawdziwe, znajduje sposób, by wrócić. Kiedy dusza się budzi, prawdziwa miłość nigdy się nie gubi. Ona tylko zmienia formę, aż będzie mogła być przeżywana z pełną świadomością. Cisza się skończyła. Jesteś gotowa. Teraz nowe się zaczyna.